Dlaczego w pierwszych 4 wiekach chrześcijaństwa był tak niesamowity, dynamiczny rozwój? Tak szybko na całym świecie Kościół się rozwijał, pączkował bezustannie, mimo tego, że wszędzie trwały prześladowania, mimo tego, że nigdzie nie było sprzyjających warunków politycznych, społecznych. Jakim cudem to się działo? Powodów było wiele, ale jednym z najważniejszych było to, że chrześcijanie byli gotowi dla Jezusa cierpieć. Paweł tłumaczy nam dlaczego i dlaczego dziś przeżywamy kryzys Kościoła. Przeczytajmy, posłuchajmy go wspólnie. List do Kolosan, rozdział 1, werset 24. Teraz raduję się cierpiąc za was i w moim ciele dopełniam braki cierpień Chrystusa za Jego ciało, którym jest Kościół. Ten werset dla wielu wzbudza kontrowersje. Jakie są braki cierpień Chrystusa? Jak cierpienia Chrystusa mogą mieć jakiś brak? Przecież Jezus doskonale zwyciężył na drzewie krzyża, zbawił nas. To była zbawienna męka, wystarczająca. Zbawił nas za darmo i teraz z wiary mamy zbawienie. Tak. Ale musimy pamiętać, że dla Pawła Chrystus jest głową, a my jesteśmy Jego ciałem. Jesteśmy jednym żywym organizmem. Jesteśmy Jego ciałem. I tak jak głowa w doskonały sposób przeszedł drogę zbawienia, przeszedł, by nas zbawić, drogę Paschy, tak ciało i Jego ciało jest teraz w tej drodze. I Paweł mówi o tym udziale, którą mają wierzący w cierpieniu Jezusa, w Jego męce i udziale w Jego chwale, Jego zmartwychwstaniu. Na tym świecie jest cierpienie z Jezusem i dla Jezusa. Na tym świecie pojawiają się trudy, zmagania dla Ewangelii. Jeśli jestem gotowy cierpieć dla Niego, dla Jego ciała, w moim ciele cierpię za ciało Chrystusa. Jeśli ja cierpię, to moje cierpienie z miłością, z wiarą przeżyte z Jezusem pomaga całemu Kościołowi. Cierpię dla Kościoła. Paweł jest w więzieniu za głoszenie Ewangelii. I wierzy mocno, modli się, nie narzeka, nie jest rozgoryczony, bo wierzy, że to ma sens. Też to cierpienie, które przeżywa, ofiarowuje dla dobra całego Kościoła. Modli się i prosi o modlitwę, żeby drzwi do ewangelizacji były otwarte. On przeżywa swoje cierpienie dla Ewangelii. Czy jesteśmy dziś gotowi cierpieć dla Ewangelii? Czy to nie jest tak, że żyjemy w naszym wygodnym, małym światku, pójść sobie do kościoła, pomodlić się, żeby było trochę fajnych emocji, żeby było przyjemnie, żebym się czuł, że jestem taki w porządku, pomodlony, porządny, wierzący, ale nie jestem gotowy cierpieć dla Jezusa.
Jeżeli żyję takim wygodnym chrześcijaństwem, taką wygodną wizją, to kiedy pojawiają się problemy, trudy, zmagania, obrażamy się na Boga. Zbuntowani jesteśmy. Nie jesteśmy gotowi cierpieć dla Niego i z Nim. Nie jesteśmy gotowi dla Niego poświęcić się, choć On poświęcił się dla nas cały. To jest sekret dynamizmu, płodności chrześcijaństwa starożytnego. Gotowość na cierpienie dla Jezusa. Starożytni chrześcijanie byli tak rozpaleni tą gorliwością, tym, że chcą naśladować mękę Jezusa. Tak jak On dla nas cierpiał, tak ja chcę cierpieć dla Niego, że biskupi musieli ich powstrzymywać, by się sami nie zgłaszali na mękę, że nie wolno tak robić, że jak przyjdzie jakieś państwowe prześladowanie, to mogą cierpieć, ale nie, że oni się specjalnie wystawiają. Taka była ich gorliwość. Dzisiaj bardzo często nie mamy ochoty cierpieć. Nie mamy żadnej gorliwości do tego. Dlatego jesteśmy słabi jako Kościół. Stawiam więc wyzwanie Tobie i sobie też na te najbliższe dni. Módl się za Kościół. Módl się za Kościół jako ciało Jezusa. Jeżeli kochasz głowę, to musisz kochać ciało. To jest Jego oblubienica. Módl się. Święty Paweł przeżywał wraz z... Święty Paweł mówił, że on współcierpi z Kościołem. On się wstydzi, kiedy ktoś doznaje cierpienia, zawstydzenia w Kościele. On jest złączony z Kościołem i współczuje z Nim. I jest gotowy dla Niego cierpieć. Jeśli nie będziemy mieli miłości za Kościół, nie będziemy się za Niego modlić, świadomi, że Kościół to wszyscy chrześcijanie na całym świecie, oblubienica Jezusa, to nigdy ten Kościół nie będzie pełen mocy, pełen gorliwości. Módlmy się za Kościół. Módlmy się i prośmy Ducha, żeby rozpalił naszą miłość do Kościoła, abyśmy byli gotowi dla Niego cierpieć. Niech tak się stanie. Amen.